Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Idźcież do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, w pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. A gdy pastuszkowie wszystko zrozumieli, zaraz do Betlejem spieszno pobieżeli i zupełnie tak zastali, jak anieli im zeznali. A stanąwszy na miejscu pełni zdumienia, iż się Bóg tak zniżył do swego stworzenia, padli przed nim na kolana i uczcili swego Pana. Wreszcie, kiedy pokłon Panu już oddali, z wielką wesołością do swych trzód wracali, że się stali być godnymi Boga widzieć na tej ziemi. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, nieogarnionego, za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali w polu w ten czas spali, gdy anioł z północy światłość z nieba toczy. Chwałę oznajmując, szopę pokazując, chwałę Boga tego, dziś nam zrodzonego. Tam Panna dzieciątko, miłe niemowlątko, uwija w pieluszki, pośpieszcie pastuszki. Natychmiast pastuszy śpieszą z całej duszy, weseli bez miary, niosą z sobą dary. Mądrość druhowie, z daleka królowie, pragną widzieć swego Stwórcę przedwiecznego. Dziś mu pokłon dają, w ciele oglądają. Każdy się dziwuje, że Bóg nas miłuje. I my też pośpieszmy, Jezusa ucieszmy ze serca darami, modlitwa cnotami. Jezu najmilszy, ze wszech najwdzięczniejszy, zmiłuj się nad nami, grzesznymi sługami.
Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzy, co paśli pod borem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku? Ale gdy anielskie głosy słyszeli, zaraz do Betlejem prosto bieżeli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Odchodzą z Betlejem pełni wesela, że już Bóg wysłuchał próśb Izraela. Gdy tej nocy to widzieli, co prorocy widzieć chcieli, w ciele ludzkim Boga i Zbawiciela. I my z pastuszkami dziś się radujmy, chwałę z aniołami wraz wyśpiewujmy, bo ten Jezus z nieba dany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy.
Betlejem święte. Betlejem święte, miasteczko wsławione, Tyś przez proroków z dawna ogłoszone. Według proroctwa Micheaszowego z Ciebie miał wynieść wódz ludu Bożego. To się już dzisiaj spełniło na Tobie, posiadasz Boga w maluczkiej osobie. O jakże wdzięcznie brzmią anielskie pienia, wyśpiewujące hymny uwielbienia. Tych więc aniołów i my naśladujmy, uczcijmy z nimi, z nimi się radujmy, wołając: witaj, o Panie nad Pany, przez Twych proroków z dawna obiecany. Teraz do Pana przybliżmy się z połem, cześć Mu oddajmy i uderzmy czołem, śpiewając: chwała bądź Bogu Świętemu, z przeczystej Panny nam narodzonemu.
Po niebie biegną gwiazdki, migają na zakrętach i niosą ludziom radość i miłość w białe święta. W radosny rytm kolędy biegnijmy do stajenki, na chwałę zaśpiewajmy Jezusa i Panienki. Dzieciątko niesie miłość i dobroć jak opłatek, przemiana troski w radość i sople lodu w kwiaty. Maleńkie, ciche dziecię, a pożar serc wznieciło, by nowe tysiąclecie dla wszystkich lepsze było. Na niebie gasną gwiazdki i nowy dzień się budzi. Na ziemię zszedł, hen z nieba, ukochać wszystkich ludzi. Otwórzmy przed nim serca, uczcijmy go pieśniami. Uchylmy drzwi do domów, niech mieszka razem z nami. Dzieciątko niesie miłość i dobroć jak opłatek, przemiana troski w radość i sople lodu w kwiaty. Maleńkie, ciche dziecię, a pożar serc wznieciło, by nowe tysiąclecie dla wszystkich lepsze było.